Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zapytaj Eksperta. Użytkownik Szlagak pisze: czy to normalne, że podczas wiosłowania hantlą zupełnie inaczej czuję pracę lewego najszerszego, a inaczej prawego? Czy mogą z tego wyniknąć dysproporcje między najszerszymi grzbietu? Otóż wiele osób się właśnie boryka z tym, że czuje bardziej lewą rękę, albo bardziej prawą, że lewy czy prawy biceps jest większy, czy prawa noga jest bardziej rozładowana, czy lewa. Tak samo jest z czuciem mięśniowym. Czucie mięśniowe ma też takie przełożenie na siebie, że możesz być bardziej pospinane, jeśli twoje mięśnie są bardziej spięte w danym, w danej partii mięśniowej. To jest jedno, człowiek nie jest symetryczny, to jest dwa. I może zacznij swój trening bardziej od rozciągania i do takiego solidnego rozciągania, dopiero później przejść do treningu właściwego. Powiem, a dla takiej ciekawostki powiem, że miałem podobnie. I dopóki nie zacząłem rozciągać tych najszerszych grzbietu, w ogóle pracować nad całym rozciąganiem, to też w niektórych partiach czułem mniejsze bądź większe czucie, czucie te mięśniowe. Nie było po prostu równe, nie było tego po prostu przełożenia. Jeśli zacząłem się rozciągać kilka minut, to sobie pięć dziesięć minut to to jest przed treningiem, to wszystko się fajnie poprawiło i wszystko później wróciło do normy. A co polecam jeszcze pracę z fizjoterapeutą, który pomoże Ci te ciało rozluźnić i wprowadzić Twoje mięśnie na prawidłowy tor. Dziękuję.